Czy kojarzycie pewnego porywacza, który nad zasłoną domu dziecka porywa dzieci? Ja coś niecoś kojarzę. Mam oczywiście dwie rodzaje łap. Jedna do skakania, druga do elektryzowania. I widzimy ciemne pomieszczenie, które łączy się z jedną bramą i z drugą. O, maska gazowa. Może się przyda. Proszę F, aby otworzyć. Żeby zaekwipować. Ale fajny gokart. Możemy go puścić? Ale zarąbiście. Jazda! Dobra. Co nas <laughs> dzisiaj spotka w tej grze? To już będzie kontynuacja tego, jak Poppy co nieco zabujał się w terenach dom dziecka i tak dalej. I postanowił nam uprzykrzyć trochę życie. I aby takie postępowania dalej się nie szerzyły, ponieważ to było przykre. Okej. Weźmy tą szafkę. Obadajmy na spokojnie teren. Dziura w ścianie. Totalny polski remont. Jak nie gorzej. Framuga. Przejdźmy sobie tutaj na kucaka. Lampa. Ale nie widzę żadnych konkretnych rzeczy. O, a jednak jest. Potrzebujemy dwie baterie, aby napędzić to coś. To coś, czyli drzwi. Musimy poszukać drugiej baterii. Ale wiecie co, ja bym tu pierw poszukał jakichś fajnych rzeczy. A dopiero potem zajmował się takimi właśnie oto rzeczami. O kurcze. Huggy. Hejka Huggy Wuggy. Ona patrzy na tą dziewczynkę. Trochę... Mogę coś zrobić? Nie wydaje mi się. Jakby potrzebowała jej albo jakoś okazała wsparcie. O, możemy przejść do góry. Jest to na pewno <laughs> lepszy pomysł niż siedzenie na dole i nic nie robienie, mówienie niczym.
Słyszeliśmy tylko zbicie. O, trzymasz baterię, misiu? Bardzo ci dziękuję. <laughs> Była dziura w podłodze, ja nawet tego nie zauważyłem. Niesamowite. Ta gra mnie nie przestaje zaskakiwać. Miejmy nadzieję, że znajdziemy to miejsce z tą baterią. Powinna być tutaj, tak? Dobrze. Okej, i co? Już mamy 50% jedną część odblokowaną? Jakoś poszło w miarę szybko, nawet nie zeksplorowałem całego tutaj budynku, w sensie dolnej części parteru. A już mamy pierwsze piętro. Milutko. Ciągle widzimy jakieś zawieszone, kurde, obrazy. To mi się nie podoba, Huggy. O, gokart. Rozpędził się niczym Kubica w F1. Przejście na dół. Ale zanim przejdziemy na dół, to ja bym zobaczył, co to nam dało. Czy możemy w ogóle coś tutaj zrobić? Świnka. Cześć, jestem Piggy. Pójdźmy jeść. <laughs> O tak, kocham jeść. Oh yeah. Uuu. Nieprzyjemna zabawka z sosem pomidorowym obok. Mamy... O właśnie, i o tym mówiłem. Tylko do czego? O! Okej, to nie było skomplikowane. Aha. Nie mamy nigdzie obok kasety może? Aby wyczytać? No dobra, jak znajdziemy, to się cofniemy? I sobie odtworzymy, bo widzę miejsce na kasetę. Aha, tylko że czekałem za dużo czasu, za dużo czasu rozmawiałem. I mi się wydaje, że tu będzie ta sama bajka, ponieważ mamy tu raz u góry. Co się stało? A chyba to się zawaliło. Dobra. Tu mamy połączenie, które miałoby sens? Coś się otworzyło szybko? Bo już za chwilę się... O, tutaj. Okej. W ogóle te zabawki chyba nie chcą być w takim oto miejscu. <laughs> Ach, ten nasz kochany Huggy Wuggy. Możemy tam coś się przyjrzeć? Widzimy <laughs> lampę i w sumie nic takiego. Może tutaj? Nie. Dobra, tu i tu. Może to się połączy ze sobą? Skoczmy tutaj. I tu. Okej. To nie są jakieś skomplikowane zagadki.
O, dzień dobry. Czemu ty się na mnie patrzysz w taki sposób? <laughs> Halo, ja chcę tylko przejść dalej. Mogę? Pozwalasz mi? Wiecie co, trochę mnie to niepokoi. A co jakby tak przejść na kucaka? Czy się obróci? O, ty cwaniaro. Obraca się. O nie. Mamy wenta. Powrót będzie błędem. To się dopiero okaże. Myślę, że dalej nie mogę przejść, tylko i wyłącznie tutaj. Możemy coś tu obejrzeć, jakiś easter egg? Widzimy kuchnię. Trochę zmarnowaną. O, tu mamy rozwalonego wenta, się mogli coś wziąć. Może otworzyć szafkę? Nie. To jest dobry pomysł na jakiś easter egg w sumie. I przeszliśmy... Wait a second. Tutaj. Czyli jakby do tych, patrzcie, bo tamte drzwi są odblokowane. Czyli jesteśmy po tej drugiej stronie w ogóle budynku. I tutaj też będą jakieś baterie? Of course. Of course, że są baterie. Puśćmy elektrodę, tylko gdzie? Tutaj. Jedna. Tylko pytanie, skąd wyczerpać energię z drugiej, bo przypuszczam... Okej. Nie mam pytań. Bo przypuszczam, że... Czekajcie, tak dla eksperymentu. Że jakbym odpalił drugą, no to ta by się włączyła, no tak to działa. Dobra. Przejdźmy. Czyżby to było do tego? I to ma tutaj kolejne połączenie. Ale chwila, zastanówmy się. Weźmy tutaj. Cyk. Ktoś nam otworzy. I co z tym? To może tam? To tutaj. I wydaje mi się, że muszą być dwa zupełnie inne połączenia, ponieważ byłoby to dosyć logiczne. Of course. Cześć Gokart, co tam? A bo to chyba próbował mnie przestraszyć, ja tak przeszedłem? No, nie udało ci się. Siema Huggy. Dzień przytulania. <laughs> Keep the monsters away. <laughs> No mam nadzieję, że mi za chwilę nie wyskoczy taki Huggy Wuggy. Tutaj jest to zupełnie zamknięte. I hola hola, co tam się wydarzyło?
Jest to cokolwiek? Ukryj się. Nie mam takiej potrzeby na razie, aby się ukryć. Uuu, Huggy Wuggy, co ci się stało? No way. Dobra, teraz pytanie, takie kluczowy pomysł, co możemy teraz zrobić? Założyć maskę gazową i przejść do tych wentów. No way. Gdzie my idziemy? Gdzie my podążamy? Zauważyłem, że tutaj jest duża, ale to duża ilość wentów. Aby przechodzić. Czy my się właśnie nie wróciliśmy? Nie, mamy baterię. Okej, potrzebujemy jeszcze drugiej baterii, aby przejść dalej. Tędy nie przejdziemy. To po prostu najlepszym pomysłem byłoby zawrócenie się i pójście do tego miejsca właśnie. Tu nam się nie otworzy. W sumie to jest ciekawe, czy jakby wszedł do takiego wenta, to czym po prostu umarł. <laughs> Wolę nie testować, wiecie? <laughs> Bo to by było trochę głupie z mojej strony. <laughs> Ale to... Okej, tu już mam otwarte. Tu go kart pierdolną, to wszystko sprawdziliśmy. Musimy odnieść baterię. Wait a second, gdzie to było? Tu da się naprawdę zagubić, bo jak tu jest milion pokoi. Okej, tutaj. Dobra. To spróbujmy teraz może po prostu tam przejść i sprawdzić jakieś tutaj anegdoty. Co tam w ogóle się działo, bo z tego, co mi się wydaje, to w ogóle nie przechodziłem tutaj. Okej. Tu mamy działającego wenta od razu, tak na przyszłość. A w sumie nie wiem, czy na przyszłość, skoro to by się drugi raz nie otworzyło, także wolę to spróbować teraz i mieć szansę tutaj powrotu. Czy właśnie wróciliśmy do tego samego miejsca? Oh yeah. Właśnie taki miałem plan. A co jakby tak zamiast zejść na dół, pogrążyć się w drugą stronę? Pogrążyć w ogóle, idealne słowo. I przejść na przykład tutaj. Gdzie my jesteśmy? Halo. Gdzie jestem? Chyba się znowu cofnęliśmy do tej góry. I znowu ten gość nas obserwuje. Dobra, cofamy się. Teraz chwila. Jak myślicie, w jakim miejscu może być właśnie ta bateria? Taka malutka bateria, a kurde, tyle, tyle, tyle z nią szukania. Aż sam jestem ciekawy.
Tutaj nie otworzymy, dlatego przejdziemy do przodu. Po wentach niczym w FNAFie Security Breach, jak bardzo dobrze znacie tutaj moją serię na kanale, Przyjaciele na zawsze. To się dopiero okaże. Okej, i cofnęliśmy się. Czyli chodzenie wentami w zupełności nie miało sensu i tutaj to się potwierdza, że jest 50% siły. Potrzebujemy jeszcze, w sensie energii, potrzebujemy jeszcze drugie tyle. Czyli pewnie przejście do drzwi numer 2. Tak bym myślał. Okej, jesteśmy tutaj. Tu są właśnie te wenty. Aha, czyli tutaj jeszcze nie byliśmy, czyli my się po prostu popierdzieli. Huggy. Ja widzę tą baterię. Bierę ją. Teraz to <laughs> już nigdy jej nie będziesz miał. Nie no dobra, żartuję. Jesteś super przyjacielem, co z tego, że mnie stalkowałeś? Ja i tak ci oddam tą baterię, kupię ci nową, nie przejmuj się. Ja po prostu ci ją lekko pożyczę. Tak lekko mówiąc, ci ją pożyczę. Ponieważ po prostu ją potrzebuję do dalszego przejścia. Mam nadzieję, że się nie obrazisz. Nie taki jest mój cel, Huggy. A tu nie możemy, czyli musimy przejść przez wenty. Chwila, te wenty tutaj były wentami, które skierowywały na parter? Of course. Z tego co pamiętam. Tutaj maski gazowej nie potrzebujemy. Jedyny cel, jaki teraz aktualnie mamy, to dołożenie tej jednej baterii i otworzenie tych głównych tutaj wrot. Czy będzie 100% siły? Znaczy energii, przepraszam, mylę się. Oczywiście, że tak. I witamy dzień. Co ten dzień nam ukaże? Chwilę, gdzie to? O, tutaj się otworzyło. Okej, wydaje mi się, że tutaj więcej rzeczy do robienia nie ma, jak po prostu przybicie gościowi piątki i przejście <laughs> dalej. Uwaga, weryfikacja, czy to jest nasz główny bohater? Oczywiście, że jest, bo jakby inaczej. Oj, widzimy naszą ulubioną zabawę. Of course, że tak. Ulubiona zabawa w łapki, tylko teraz mamy taki oto mechanizm. Press E to use robot. Okej. Dobra. To ja bym na samym starcie ustawił to tak, aby najprościej w świecie to przybiło piątkę. Piąteczka? Okej, to działa. Otworzyło mi się to, z tego co rozumiem, i chwila, jak to teraz?
To idzie do góry, okej, czyli jakby zupełnie inny mechanizm. Tu mamy też tureta. Chwila, pomyślmy. On będzie tutaj nakierowywał. Tylko potrzebujemy przejścia tutaj. Okej, tu jest w porządku. Teraz tu z samej góry nakierujmy, aby to miało dostęp tutaj i to przeszło tutaj. Okej. Tylko chwila, czy to naprawdę będzie w taki sposób działało, czy nie? Ponieważ to tutaj blokuje. To będzie nam niepotrzebne. A nie, chwila, czekajcie. Jeżeli byśmy to zniżyli na dół, czyli ten mechanizm opuścili, to będziemy mogli tam przejść? Okej. Mamy platformę przy okazji. Nie wiem, po co nam ona, ale chwila. Tu nie możemy przejść, potrzebujemy jakiejś kurde strong łapy, która by rozwaliła. Dopóki takiej nie mamy, to nic sobie nie zrobimy niestety. No to chwila, tak na logikę. Skoro to przechodzi tutaj, to ten mechanizm nie musi być odpalony, bo patrzcie, skoro odpalę ten mechanizm, to się odpala, a to się tutaj blokuje, a to ma na celu przejście tutaj. Okej, dobra, to czekajcie, pokombinujmy. I spróbujmy tutaj odpalić robota. Cyk, cyk, cyk. I co teraz? Odpalimy po prostu to tutaj, aby cały mechanizm działał? Nie, chwila, no bo to tutaj przeszkadza. Dobra. Chwila, chwila, chwila. To jest nasze przejście, z którego wyszliśmy. A co jakby ta... Czekajcie. A co jeśli ta platforma jest do tego, aby to właśnie utrzymać, aby ta brama nie poszła do góry? Stestujmy jeszcze raz. Mamy raz. Nie. Musimy zacząć od tego. Tutaj mamy to. To jest step numer 1. Step numer 2 będzie ta posadzka. Step numer 3 będzie to... O, no i wyszło. Okej. Wystarczyło tylko chwilę pomyśleć. W sumie to dłuższą chwilę jak na mój skill w takich oto grach. I przeszliśmy dalej. Incubator, możemy coś tu podnieść. Ja mówię incubator. Ja pierdzielę, obstrałem się <laughs> tego. Nie, ja już drugi raz takiego czegoś się nie boję. Po tym, jak mi wyskoczył jumpscare z Dungeon Nightmares, gdzie dosłownie co 10 metrów był właśnie taka instalacja gazowa przedziurawiona i ja za każdym razem się obsrałem, że mi coś właśnie wyskoczy na łeb. To już tego się nie... Nie, tego to już się w życiu nie przestraszę, naprawdę.
Jest tu co? Nie. Nie możemy nic zabrać. Ale za to mamy windę ekskluzywną niczym szofer. I to samo pojedzie do góry. Myślałem, że muszę nacisnąć ten przycisk, jednak nie. Okej. I no way, że historia lubi się toczyć. Nie no chwila, te drzwi są zamknięte, z których robiliśmy te całe łamigłówki. Ale tych drzwi to są drzwi, którymi dosłownie przechodziliśmy na początku odcinka, tak? I teraz się cofamy. Cofamy się do tego fajnego parku. Do parku, który był, z tego co kojarzę, cały ciemny, ponieważ nie było dostarczalnej energii w nim. Dokładnie. Czy możemy coś zrobić? Halo? Jest tu. O! Ja pierdzielę!
No, no!
Nie, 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 zostaw go.
Didn't do anything wrong.
On nie zrobił nic złego.
We're actually here to help.
On chce nam pomóc.
This place makes her tense.
To miejsce przyspiesza mi serce.
I'm glad that I helped you get this far.
Jestem tobie wdzięczny, że zaszedłeś tak daleko.
Reason I found you at all.
To jest powód, dlaczego ciebie tu znalazłam.
Looks like the train crash hurt us both.
Wygląda, że zraniło nas, że pociąg uległ destrukcji.
Sorry about my shoe. You deserve an explanation.
Tak bardzo.
Come on.
Chcemy pokazać ci przyjażdżkę. Jaką przyjażdżkę?
Hey, you'll be okay.
Wszystko będzie w porządku. Trochę ta Huggy wygląda, jakby to była mamą tej małej dziewczynki. Patrzcie, jakie to jest cute. Odpala nam. Co to? Mogę tu wejść? Chyba właśnie o to w tym chodzi. Abyśmy weszli i coś zrobili.
Listen, I'm not your enemy.
Czemu on się tak na nie patrzy? Ja nie jestem twoim wrogiem.
I can't just let you leave.
Ale nie mogę cię po prostu opuścić?
Being down here is bigger than all of us.
Naprawdę?
We need you. You can get revenge on those monsters
Potrzebuję cię. Potrzebuję rewanżu na tych wszystkich potworach, które nas robiły z nami bardzo brzydkie rzeczy.
who tortured us. We're disciples of the original.
Nie chcę udawać, że jestem samotna, to jest prototyp?
Do the honors?
Czy chcesz czynić honory? Uwaga, naciskamy przycisk, widzowie. 3, 4, BOOM! Uwaga, czy się wszystko odpali? Tak jak kiedyś, tak jak w powrocie, tak jak w pierwszym odcinku właśnie z Poppy Playtime. Kurde, ten chapter trzeci nie przestaje mnie zaskakiwać.
Prototype was becoming If you try to escape, They'll kill you before you ever reach that front door.
Ty zabiłeś go, zanim w ogóle przeszedłeś przez przednie drzwi.
He's the reason I was trapped in that god-awful case for so long. You have no idea of the things he's done.
Bóg cię błogosławił przez tak długi czas.
Let me help you kill him. Let me help you save everyone.
Pomóż mi go zabić.
We've all seen you. How capable you are.
Wszyscy cię widzieli, jaki ty byłeś.
Killed Huggy.
Zabiłeś Huggy'ego, zabiłeś mamę.
Killed Mommy. You freed me.
Ty mnie uwolniłeś.
You are perfect for this.
Ty jesteś perfekcyjny do tego planu.
Catnap is coming.
CatNap przychodzi.
It's the final obstacle the prototype has placed against us. We can't stay here. Keep yourself safe.
Może nie możemy tu dalej siedzieć.
Ollie will call you.
Oli do ciebie zadzwoni. Powinniśmy się stąd jak najszybciej wydostać. Okej, i to nam w ogóle zmienia zbieg wydarzeń. Zupełnie, ponieważ cały czas w tej rozgrywce byliśmy nastawieni do wrogości, że każdy chce nas złapać, a teraz okazuje się,
It's me again.
że oni chcą nam pomóc.
Poppy explained everything now, and she turned on the dome's backup power.
Cześć Oli, to ja znowu. Poppy ci wszystko wytłumaczył?
Now the plan from here is pretty simple.
Plan jest bardzo prosty.
We need to restore power to the gas production zone.
Potrzebujemy
First, go back to the Home Sweet Home building you were just in.
energii do produkcji gazu.
You should be able to find a big power cord somewhere around the porch.
Powinienem znaleźć dużą energię
Grab it and plug it in under the statue.
tutaj w całym obiekcie. Weź ją i zanieś under statue. Under statue jest właśnie tutaj oto ten schron na samym dole, gdzie jak doskonale wiemy dostęp mieli tylko personele. Jednakże personel już dawno zanikł i to jest taki mój main question. Dlaczego tutaj każdy zanikł i wszystko się zepsuło? Czy tak miało być? Czy tak nie miało być? Ciekawe. Zejdźmy może tu. Oj, może to jest ta energia? Tak, to jest to. Jestem ciekawy, na ile metrów jest ten przedłużacz, aby na sam dół go zanieść. Bo wydaje mi się, że jedno winięcie drzewa już powinien być koniec. Chyba że to jest ekstra, ekstra długi <laughs> przedłużacz, który jest normalnie po prostu giga, extreme, super long, XXL i tak dalej, i tak dalej. Piggy Piggy wróciła do żywych. Świetnie. <laughs> Darmowy prysznic dalej nas utożsamia. I teraz pytanie, gdzie to podłączyć? Gdzieś under statue, tylko że to jest rozwalone. Oj, by się denerwował, jakby to poleciało tam, tam, tam. Oj, by się bardzo zdenerwował. Czyli nie tutaj, skoro jest to rozwalone. Tutaj też mi się nie wydaje, ponieważ nie ma żadnej wtyczki. Może tutaj?
Raczej nie. Chyba nie o to chodziło. Ale patrzcie, tutaj mamy takie raz, dwa, trzy, cztery wtyki, to weźmy do szkoły. Wtyknie się? Nie, to chyba chodzi o te tutaj główne Home Sweet Home ogólnie. To, o co nas prosili.
Generator you turned on inside of Home Sweet Home? Well, that
No, dokładnie przed chwilą to zrobiłem.
just that building.
Czyli czekajcie, my potrzebujemy jeszcze trzech przedłużaczy skądś.
Now you've just taken Home Sweet Home's backup power
Po prostu przywróciłeś energię w Home Sweet Home. Bardzo ci dziękujemy, jesteś w połowie drogi.
Where to go next?
Tylko gdzieś dalej. Dobre pytanie.
Dangerous around here. That
Jest tu dosyć niebezpiecznie, w Playhouse.
So, your best bet is probably school.
Tym najbardziej. Więc najlepszym pomysłem byłoby pójście do szkoły.
Sending you the key now.
Przesyłam ci klucz. Odebrałem klucz. Jak widzieliście, był taki charakterystyczny breloczek. I dajcie znać, czy w waszych szkołach też był właśnie taki breloczek do każdej sali, czy chociażby do szafki z książkami. U mnie na przykład był. No, trochę tak mnie wzięło właśnie w takie wspominanie. Właśnie wczoraj tak sobie siedzę i myślę, kurde, bez kitu, jak to było zarąbiście. I teraz nagrywam na YouTubie, wy mnie oglądacie, jakby robię to, co kocham. Ale to z takich tylko memory rzeczy, to wygląda jak szkoła, zdecydowanie. Dokładnie, jest to szkoła. Taki vibik, widzimy jakieś rysunki i tak dalej. Nawet może trochę jak przedszkole. Okej. No ale dobra, ja was dłużej nie będę zatrzymywał. Dowiedzieliśmy się zdecydowanie więcej o mamie Huggy Wuggy, o laleczce, o tym, że Huggy sam w sobie nie żyje. I naprawdę wiele, wiele rzeczy. Jeżeli jesteście zainteresowani tą historią, to dajcie tutaj symboliczną łapeczkę. A jeżeli nie chcecie, aby duch zmarłego Huggy'ego Wuggy'ego zaprosił was do tajemniczej imprezy o 3:00 w nocy, to lepiej bądźcie na bieżąco i zasubskrybujcie kanał. Oczywiście jest to w waszej intencji, jeżeli wy chcecie. Ja was nie podpuszczam. No i co? Spadam. Cześć.